Nie muszą mi tego powtarzać.
Bez obstawy.
Kto cię uczy walczyć?
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Czemu de...
Naprawdę są
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
być powinien. I nie ma. O, jesteś, staruszku. Serce mi rośnie, gdy patrzę, jak się wijesz bez nadziei na pokonanie. Mam cię, Korwo. Przyniosłeś mi mojego ducha. Chodź ze mną, drogi Korwo, i patrz, jak przekształcam rzeczywistość.
Chciała zamienić cały świat na coś takiego.
Łatwo
Łatwo
Stosujesz techniki transferu. Przemykasz mi tu niczym jedna z mych czarownic.
To się gaśnie, Corvo Attano.
Czemuż mój lud miałby nie wielbić swej cesarzowej? Myślisz, że tam nic ci nie grozi? Najwyższy czas, bym odzyskał to, co zostało mi odebrane.
Moje imię, formowane ich językami i wypływające przez ich usta. Obrońca nie potrafił obronić nas swego domu. Czemuż mój lud miałby nie wielbić swej cesarzowej? Najwyższy czas, bym odzyskała to, co zostało odebrane.
To się kończy, Corvo Attano.
Jeśli posadzę Delilah na tronie, obraz uwięzi ją w jej własnym wymyślonym świecie.
Chciałaś mieć cały świat, Delilah, więc proszę bardzo.
Nareszcie. Zasłużyłam na to. Moja sprawiedliwość. A teraz wszystkie te niedoskonałości staną się idealne. Tak długo czekałam. Śpiewajcie me pieśni i liżcie me ciało. Wielbcie mnie!
Rządy Duke'a na Serkonos dobiegły nagłego końca, a wszystko, co stworzył, spłonęło do cna. Nastały ciężkie czasy, a ocalali zostali zmuszeni, by walczyć o nędzne resztki jedzenia pośród gruzów. W Dunwall nieświadomą Delilę zesłano do zrodzonego w wyobraźni świata, gdzie kłamstwa jej ojca się rozwiały, a poddani już zawsze bili jej pokłony, gdy wyruszała na wojnę z wielką armadą i przemierzała pustkowia Pandyzji. W prawdziwej stolicy Korwo Czarny pochwycił cesarstwo i odłowił swych wrogów, nie rozstając się nigdy ze swą najdroższą córką. Swego czasu Anton Sokołow rozniecił płomienie przemysłu, wzniecając pożogę w samym sercu cesarstwa.
Ujrzał swe maszyny służące wojnie i opresji, używane przez możnych, by deptać słabszych. Opuścił Dunwall ostatni raz i ruszył ku mroźnej północy, wyczerpany po latach walki, jako widmo wielkości, do której niegdyś dążył. Pewne rzeczy się nie zmienią, bez względu na chęci. Pytania bez odpowiedzi. Megan Foster zniknęła z tego świata, a Billie Lurk wychynęła z jej cienia, chcąc odkryć siebie i szukając czegoś, co w końcu mogłaby nazwać prawdziwą rodziną.
Emily.
Ojcze, co się stało?
Tylko spokojnie. Zaraz wszystko wyjaśnię.
Upadek Luki Abelsa kończył jego rodową linię i tylko jednej osobie wystarczyło okrucieństwa, by przejąć Wielki Pałac. W drodze na sam szczyt żaden wróg nie zdołał sprzeciwić się krwawemu diukowi Corvo Attano.
W Dunwall niczego nieświadoma Delilah utknęła w swoim zrodzonym w wyobraźni świecie, gdzie rozwiały się kłamstwa jej ojca, a poddani już zawsze bili jej pokłony, gdy wyruszała na wojny z wielką armadą i przemierzała pustkowia Pandyzji.
W prawdziwej stolicy Emily Mściwa wykorzeniła niedobitki zdrajców korony i rządziła cesarstwem przy wsparciu Corvo Attano z południa. Swego czasu Anton Sokołow rozniecił płomienie przemysłu, wzniecając pożogę w samym sercu cesarstwa. Ujrzał swe maszyny służące wojnie i opresji, używane przez możnych, by deptać słabszych. Opuścił Dunwall ostatni raz i ruszył ku mroźnej północy, wyczerpany po latach walki, jako widmo wielkości, do której niegdyś dążył. Pewne rzeczy się nie zmienią, bez względu na chęci. Pytania bez odpowiedzi. Megan Foster zniknęła z tego świata, a Billie Lurk wychynęła z jej cienia, chcąc odkryć siebie i szukając czegoś, co w końcu mogłaby nazwać prawdziwą rodziną.